Napisała Małgorzata. Chciałabym móc płynnie rozmawiać z kolegami z pracy i przełożonymi po angielsku, bez obaw, że popełnię błąd. Czy ty też tak czasami masz, że cóż, coś, coś by człowiek zrobił, coś by człowiek zrobił, ale obawia się. I tutaj, e, u nas w mm, najlepszych kursach angielskiego wiadomo, że często taką przestrzenią, e, gdzie coś byśmy chcieli, ale się boimy, to jest mówienie po angielsku. Czyli często nam się zdarza tu właśnie w tym kontekście, że chcemy powiedzieć po angielsku coś, dogadać się, e, w sklepie, u lekarza, e, w różnych urzędach i byśmy nawet poszli, to zrobili, może byśmy się nawet dogadali, ale nie zrobimy tego, bo się boimy właśnie tego błędu. Ym, a myślę, że y, to przekłada się na wiele różnych innych sfer naszego życia, gdzie coś byśmy zrobili, ale boimy się. Pomyślcie, ile relacji cudownych byłoby nawiązanych, gdybyśmy się nie bali. Pomyślcie, ile wspaniałych projektów, które nas by rozwijały i wspierały ludzi wokół nas, mogłoby się odbyć, gdybyśmy się nie bali. Jaki wkład w rozwój nasz własny, w nasze poczucie szczęścia, sprawczości, spełnienia w naszym życiu, gdybyśmy się nie bali. Jedno z najpotężniejszych pytań, które usłyszałam w moim życiu i które często sobie powtarzam i do którego wracam, to jest: co byś zrobił, gdybyś się nie bał? Co byś zrobiła, gdybyś się nie bała? To pytanie pomaga mi bardzo rozjaśnić sobie, w którą stronę powinnam pójść. A wracając do nauki języka angielskiego, i to będzie znowuż kontekst dzisiaj, przykład będzie w kontekście językowym, ale to się odnosi do wielu różnych obszarów naszego życia. Jeżeli chcesz coś osiągnąć, czy to płynnie rozmawiać z kolegami z pracy po angielsku bez obaw, że popełnisz błąd, to oglądaj, bo dzisiaj o tym będzie w porannej motywacji. Ale ponieważ poranna motywacja to jest taka przestrzeń, w której najważniejsza jest społeczność, w sensie, że ty i kolega obok, i ja, i my wszyscy razem. Um, I to, jak my się mamy, i to, jak my się wspieramy, jak my się trzymamy tutaj w kupie, to zaczniemy od przywitania się z tymi wszystkimi osobami, które przywitały się ze mną na czacie. I e, przypominam o przeglądzie pogodowym, bo nie możemy zacząć, dopóki się nie dowiemy, jaka pogoda dzisiaj w Londynie, a jaka w Szkocji, a jaka w Irlandii, a jaka w Krakowie, a jaka w Warszawie. Dawajcie. Y, Kawałek tutaj siebie zostawcie na czacie, wnieście y, do społeczności. I widzę, że jesteście bardzo liczni, cieszę się z tego. E, Martynka, pozdrowienia dla Ciebie. Michał, Elżbieta, Izabelka, <clears throat> Bogusia, Grażynka, Szczebrzeszyn. Wszyscy serdecznie w Pruszkowie wiecznie i chłodno. <clears throat> No. Szczebrzeszyn deszczowy, wieczny i chłodny. Mhm. Szkocja dwa stopnie. No to już jednak przegięłaś troszeczkę, Izaba. Izabelka, powiem ci szczerze, przebiłaś wszystkich. Nie, że to ty wymyśliłaś, że ma być dwa stopnie, ale no to przebiłaś <clears throat> ekipę. Co takiego? Bo Martynka mówi, że w innym obszarze, w innym regionie Szkocji minus dwa mroźno, ale ma być słonecznie. To ja podziękuję. Ym, Londyn, osiem stopni i pada deszcz. Iga, witam Ciebie bardzo serdecznie. Jak tam, słuchajcie, Kraków, gdzie to się podziało? Polska? Oglądacie z Polski czy nie? Proszę się tutaj, znaczy mamy z, z Szczebrzeszyna mamy Michała, ale jeszcze brakuje mi tutaj Krakowa. Słuchajcie, zanim... O, udostępnił Michał. Michał, dziękuję Ci za udostępnienie. Pamiętajcie, że każda osoba, która udostępnia tego live'a, pomaga w tym, żeby inne osoby też usłyszały te treści, też się gdzieś ogrzały od tego ciepła, które mam nadzieję, że odnajdujecie tutaj w tych motywacjach. Chciałabym, żebyśmy zanim zaczniemy, żebyśmy się na chwileczkę zatrzymali i każdy gdzieś w swojej przestrzeni, w której czuje się najlepiej. Um, Chciałabym, żebyśmy dzisiaj szczególną naszą opieką, myślą, modlitwą otoczyli Waldka, który jest częścią naszej społeczności, a który dzisiaj przechodzi bardzo ważną operację. Może nie jakąś dramatycznie, że tak powiem, życiu zagrażającą, ale taką bardzo ważną dla niego. Więc proszę, żeby teraz wszyscy po prostu na chwileczkę zatrzymali się i w swoich myślach wysłali Waldkowi kawałeczek siebie. A ja proszę, Panie Boże, o to, żebyś otoczył Waldka swoim pokojem, miłością i radością, żebyś mu błogosławił i żebyś go prowadził przez ten wymagający moment jego życia. Bądź z nim cały czas i objawiaj się jemu, żeby on też wiedział, że z nim jesteś. Amen. Moje anioły. Jeszcze widzę, że się odzywacie. Jest. I że jest Howick Scottish Borders. Brrr. Leicester. Ciepły, lekko deszczowy, <clears throat> bomba. Jest i Londynek, Lądek. A ja Wam powiem, że dzisiaj pod Krakowem Kalwaria Zebrzydowska, pochmurnie, ale jest tak piękna jesień, że to się w czerepie, słuchajcie, nie mieści. No po prostu jedzie człowiek, a jest pochmurno i na tych chmurach najbardziej, słuchajcie, widać piękno tych liści kolorowych. Więc jest, słuchajcie, też olbrzymi plus w tym, że jest pochmurnie. Mm. No dobrze. Wy ściskujecie Waldka, to bardzo się cieszę, bo on jest nasz. Andrzej, dobrze, że jesteś. Pozdrawiasz z Płocka, bomba. Moje anioły.
Kilka przemyśleń. Odnośnie yy, chcę mówić po angielsku bez obaw, że popełnię błąd. Numer jeden. Jeżeli chcesz mówić po angielsku bez obaw, że popełnisz błąd, ja bardzo zachęcam Ciebie, człowieku miły, ażebyś, em, wiadomo, em, tutaj Wam zaraz, em, jest, y, kiedy człowiek ma jakiekolwiek problemy, y, em, związane na przykład z emocjami, y, to nie wiem, czy wiecie, ale zawsze na początku, wiecie, co robimy? Szukamy przyczyn fizycznych, tych takich twardych, czyli na przykład powiedzmy, że odczuwa, że masz, że masz, cierpisz na stany takie depresyjne, może lękowe, yy, takie przemęczenie, yy, nie masz siły w ogóle funkcjonować. Yy, dobry psychoterapeuta na sam początek, zanim cię przyjmie na terapię, i tak samo dobry psychiatra, co zrobi na początku? Wyśle cię na badania krwi, żeby sprawdzić, czy na przykład nie masz niedoczynności tarczycy, ponieważ niedoczynność tarczycy, tak samo jak i brak witaminy D, jak tak samo jak brak magnezu, tak samo jak brak innych, słuchajcie, mm, ważnych dla nas hormonów, yy, witamin, składników mineralnych, może powodować u nas złe samopoczucie emocjonalnie, ponieważ ciało i emocje nie są, no to jest układ nerwowy, emocje przecież generowane przez układ nerwowy, a układ nerwowy czymże jest? Częścią ciała, więc to jest nierozłączne. I tak samo, kiedy y, ktoś do mnie mówi: Ola, chciałabym móc płynnie rozmawiać z kolegami z pracy bez obaw, że popełnię błąd. Wiadomo, że numer jeden krok, który potrzebujemy podjąć, to jest zacząć pracować nad twoim angielskim. To chyba nie jest dla nikogo jakaś eureka au, ym, że trzeba. Więc ten element załatwimy szybko tutaj i sprawnie. Y, to proszę bardzo, bezpłatne szkolenie. Poprowadzę już wkrótce. Można kliknąć, dołączyć i jak tego angielskiego się uczyć, żeby można było się komunikować sprawnie, płynnie, żeby szybko zacząć mówić po angielsku, to tam się dowiecie, dobra? Więc dla tych wszystkich osób, które czują, że właśnie ten element językowy u nich najbardziej kuleje, to tam możecie to podreperować, dobra? Ale nie o tym dzisiaj, bo nie o tym poranne motywacje są. Druga rzecz, kiedy już mamy ogarnięty ten angielski, a zwłaszcza kiedy angielskiego nie mamy ogarniętego i wiemy, że popełniamy błędy, to jak my mamy mówić bez obaw? Bo często, słuchajcie, właśnie te obawy najbardziej nam, yy, najbardziej nas paraliżują. Pamiętacie to pytanie, które zadałam na samym początku? Co byś zrobił, gdybyś się nie bał? Jak by wyglądało twoje życie, gdyby nie paraliżował cię strach? I człowiek sobie pomyśli, e, mnie to nie dotyczy, ja się nie boję. Jeżeli się nie boisz, to ja się martwię, dlatego że każdy z nas się boi. E, zostaliśmy wyposażeni w lęk, e, ponieważ ewolucyjnie jest to emocja, która ratuje życie.
Gdyby człowiek się nie bał, to by łaził środkiem ulicy. No bo nie ma się czego bać przecież. Gdyby człowiek się nie bał, to by nie uciekał przed dzikim zwierzem. Dawno w czasach yy, naszych ewolucyjnie gdzieś tam dla nas istotnych, nie? Gdyby człowiek się nie bał, to by mówił, co mu ślina na język przyniesie. Tu szefowi powiem dokładnie, co uważam, bo się nie boję, nie? Gdzieś ten lęk jest dla nas ważny. Pomaga nam funkcjonować. Do momentu, do którego nie zaczyna nam utrudniać to funkcjonowanie. Czyli potrzebujemy mieć gdzieś ten lęk, e, umieć z niego korzystać, nie? Ym, umieć korzystać z lęku, tak. Ym, tak jak na przykład y, można wypić lampkę wina i to będzie dla nas z korzyścią, e, tak można wypić butelkę wina i to będzie dla nas bez korzyści już. To już wtedy będzie z negatywną konsekwencją w większości. E, tak jak e, możemy sobie mm, pójść pobiegać, tak możemy bez żadnego przygotowania przebiegnąć na przykład, nie wiem, dwadzieścia kilometrów i nie wstać przez najbliższe dwa tygodnie, poszkodzić sobie bardzo poważnie. Można sobie przecież bardzo, można sobie trwale uszkodzić się poprzez nadwyrężenie się, nie? <clears throat> I tak samo jest z lękiem. I lęk oczywiście, słuchajcie, no to to jest, nie będę wam robić wykładów na temat tego, skąd, skąd się bierze lęk, ponieważ jest to tak szerokie pole do dyskusji, chyba u każdego gdzieś tam to by się brało z czegoś innego. Nie jestem psychologiem albo psychiatrą, żeby wam tutaj genezę lęku wykładać. Czym się podzielę? Osobistym doświadczeniem. Mm, bardzo dbam u mnie w domu w komunikacji z moimi córkami, żeby one miały świadomość już od samego początku, że człowiek nie jest idealny oraz że ten człowiek, którego one idealizują, czyli rodzic, czyli ja, również nie jest idealny. Czyli żeby one wiedziały, że ten wzór, z którego one czerpią, że ten człowiek, którego one, wiecie, dziecko to jest takie, że rodzic jest najwspanialszy nawet kiedy krzywdzi, nie? Więc ym, jakoś tak ym, mówię moim dzieciom często o tym, że jestem jaka i dobra, i zła. I często o tym wspominam, że jestem i dobra, i zła, i silna, i słaba, i mądra, i głupia, I, i zaradna, i bezradna. Bo to zależy, bywam i taka, i bywam i taka. I ostatnio pytam moją córeczkę, kiedy ona próbowała się gdzieś tam, rozpaczała na temat swojej nieidealności, bo ona by chciała, żeby wszystko było, uwaga, to jest jej wyrażenie, przeidealne. I kiedyś to bardzo jej te, towarzyszyło, teraz już coraz mniej. I ja jej mówię, Lusia, Pamiętaj. Ona się, ona się żaliła na mnie, że ja coś zrobiłam nie tak. O tak to powiem. Mhm. Ja mówię, Lusia, pamiętaj, jaka jest mama? A ona mówi, średnia. <laughs> Średnia jest mama. Yy. No i taka, i taka, więc przy, przypuszczam, że ma rację, że gdzieś tam średnia wychodzi średnia. No. Że mam takie momenty, kiedy sobie myślę, masz to, ogarnęłaś to, kobieto. Nie? A mam takie momenty, kiedy sobie myślę, jesteś najgorszym rodzicem na tym świecie. E, I jedno przekonanie i drugie jest błędne, bo nie jestem najgorszym rodzicem na świecie, nawet gdybym się postarała, ani nie jestem najlepszym. Zazwyczaj e, mam gorsze momenty, mam lepsze, zazwyczaj wypadam gdzieś po środku. I to jest w kontekście rodzicielstwa. E, I to też jest w kontekście uczenia dzieciaków, że one mm, mm, takie mają być. Bo wzór taki jest. Wzór jest i dobry, i zły, i silny, i słaby, i, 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 i mądry, i głupi, i zdarza mu się zrobić dobre rzeczy, i zdarza mu się trzasnąć głupotę. I też chcę, żeby one do tego dążyły w swoim życiu, do takiego, ym, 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 ja wiem, czego chcę uniknąć. Ja chcę uniknąć u nich przeświadczenia, że one mają być idealne i chciałabym, że, chciałabym je uchronić przed perfekcjonizmem, przed takim pragnieniem, że coś ma być idealnie, ponieważ jest to straszliwa dolegliwość, perfekcjonizm. Ludzie na y, rozmowie kwalifikacyjnej lubią tak nakłamać, nie? Jaka jest twoja największa wada? Jestem perfekcjonistą. O, i wszystko zawsze muszę mieć zrobić idealnie, zrobione idealnie. <laughs> To jest żaden plus, słuchajcie, bycie perfekcjonistą. No i co z tego, że rzeczy są zrobione być może w twoim odczuciu idealnie, na pewno idealne nie są. Um, koszt, jaki ponosisz ty oraz ludzie z twojego otoczenia, jest nieporównywalny, jest wywalony z proporcji odnośnie tego, co otrzymujesz, nie? Perfekcjonizm potrafi paraliżować, czyli że ja nie spróbuję w ogóle i nie zabiorę się za coś w ogóle, ponieważ ja wiem, że nie będzie to idealne, więc w ogóle do tego nie podejdę. I myślę, że w dużej mierze tutaj leży całe sedno bariery językowej. Bo wiecie, w psychologii nie ma takiego określenia jak bariera językowa. To nie, nie ma takiej przypadłości. Za to jest lęk, jest taka emocja, lęk. Za to są stany lękowe, taki stan. Za to jest taki paraliż fizyczny, który ogarnia ciało. Każdy z nas chyba doświadczył takiego paraliżu, że po prostu pustka w głowie i się czasami nawet człowiek nie jest w stanie ruszyć.
Albo ucieczka, że spylamy, jak tylko gdzieś na przykład ucieczka najbardziej jest widoczna na spotkaniu rodzicielskim pierwszym. Spotkanie, wywiadówka, takie wiecie, zaczyna się rok szkolny, jest pierwsze spotkanie i ucieczka następuje, kiedy pani pyta, kto będzie w samorządzie klasowym. Już. Nie? Chociaż podobno są takie klasy, gdzie się biją o to, żeby być w samorządzie i nie dopuszczą nikogo nowego. To też słyszałam takie opcje, takie opinie, ale jeszcze się osobiście nie spotkałam z tym. Jeżeli chcesz mówić po angielsku, bez obawy, że popełnisz błąd, my najczęściej próbujemy w-, pozbyć się tej drugiej części, czyli próbujemy wyzbyć się błędów, żebyśmy mogli mówić bez obawy, że popełnimy błąd. Podczas kiedy podejście samo jest nieprawidłowe, powinno być na odwrót, że próbujemy się wyzbyć tej pierwszej części, w sensie próbujemy wyzbyć się obaw, a przyjąć te błędy jako coś, co było, jest i będzie, bo będziemy je popełniać, bo jesteśmy ludźmi i jesteśmy nieidealni. Mamy takie momenty, kiedy jesteśmy świetni, a mamy tacy, takie momenty, kiedy jesteśmy do bani, a zazwyczaj gdzieś tam trafiamy w większości czasu pomiędzy, gdzie jesteśmy gdzieś tam średni i ja jako człowiek właśnie taka jestem, dobra i zła, i, i, i mądra, i, i głupia, i zaradna, i bezradna, i też mój angielski taki jest, odzwierciedla moje człowieczeństwo, to znaczy czasami mój angielski jest świetny, czasami mój angielski jest fatalny, ale w większości cza-, czasu jest średni i mogę, i pasowałoby pracować nad tym angielskim, żeby on był coraz lepszy i żeby te, ta średnia była wyż-, bliżej tej wyższej granicy, ale to, czego potrzebujemy się wyzbyć, to nie błędy, tylko ta obawa, że błąd popełnimy, i to się może tylko odbyć poprzez przyjęcie siebie właśnie takim, właśnie takim, nieidealnym, ale i dobrym, i złym, i silnym, i słabym, i również ułomnym w takim sensie, że błędy popełniać będę zawsze, więc naprawdę nie potrzebuję się ich bać, bo one nie świadczą o mnie, one są odzwierciedleniem mojego człowieczeństwa, a nie świadczą o mnie o, jako o człowieku. Nie czynią mnie złym. Moje błędy nie czynią mnie złą osobą. Moje błędy mówią gdzieś o poziomie mojej umiejętności, ale również świadczą o odwadze. Bo jeżeli popełniam błędy, to oznacza, że mam odwagę wychodzić ze swojej strefy komfortu. Więc jako takie błędy są czymś, z czego można być dumnym, a nie coś, co świadczy o mojej ułomności. I z tym Was zostawię. E, moje e, anioły.
Do brzegu. Życzę Ci, aby dzisiejszy dzień stał się najcudowniejszym dniem Twojego życia. Bo tylko Ty jesteś w stanie go takim uczynić. Przez to, jakie działania podejmujesz, przez to, na czym się skupiasz oraz przez to, na ile masz świadomość tego, że no, idealny nie jesteś i nie będziesz. I to jest w porządku. I wszystkie błędy, które popełniasz, nie są czymś, czego należy się wstydzić, ale jest to tak jakby taki medal, który dostajesz w nagrodę za to, że wyszedłeś ze strefy komfortu. Te błędy świadczą o odwadze, więc można być z nich dumnym. Pamiętajcie o szkoleniu. Tutaj macie linka. Dla każdego, kto chce zacząć mówić po angielsku z pewnością. Dla każdego, kto chce się uczyć angielskiego, ale czasu nie ma. Metoda piętnaście minut dziennie. W trzech prostych krokach przyjdź, zobacz, dowiedz się. A też każdy, kto dołączy, otrzyma natychmiastowy dostęp do bezpłatnego mini kursu angielskiego, w którym zdradzam na przykład, jak nauczyć się budować zdania, jak z klocków Lego, jak nauczyć się sto słów w języku angielskim w ciągu pięciu minut. To wszystko tam jest dla Was, czeka bezpłatnie. Wystarczy kliknąć i dołączyć. Ehm, dobra, zobaczę jeszcze tutaj. E, Smoky. Dzień dobry. Dzień dobry. Yy, uściski jeszcze dla Waldka. Super, bomba, bomba. A co jeśli ktoś ma same problemy? Jeżeli ktoś ma same problemy, my to powiem, że y, ma problem z y, postrzeganiem rzeczywistości. No wiem, że mi za to dostanie. Y, Smoky, y, przyjdź jutro, zrobię osobną jutro motywację na temat tego, a co jeśli ktoś ma same problemy, dobra? To jutro już wiecie, o czym będzie. A co jeśli ktoś ma same problemy? Bez urazy, kochana społeczności, nikt nie da dla całej ludzkości i Polski tak dobrej, natychmiastowej terapii, jak szczera relacja z Bogiem. Jestem Jego wysłannikiem z nieba. Nawróćcie się, póki ma, nie wiem co to, macie czas. Smoki. To nie, to nie Smoki, to Platinum. Jestem osobą wierzącą. Cały czas staram się pogłębiać moją relację z Bogiem i pracuję nad swoją duchowością. I powiem Ci, Platinum, że yy, trzeba być bardzo ostrożnym, jeżeli chodzi o wygłaszanie w ogóle jakichkolwiek opinii, a zwłaszcza tych związanych z Bogiem, dlatego że wiesz, co jest przeciwieństwem wiary? Nie brak wiary, tylko pewność. Bo jeżeli masz pewność, to nie wierzysz, bo wiesz. No to nie? Byłoby dla mnie bardzo wielkim rozczarowaniem, gdyby można było Boga tak prosto wytłumaczyć, ponieważ dla mnie jest to stworzenie nie do ogarnięcia przez człowieka, nie do ogarnięcia przez, przez umysł ludzki. E, więc z tego względu gdzieś Bóg dla mnie jest jedną wielką niewiadomą. Um, I będę podchodziła bardzo ostrożnie zawsze do tych wszystkich gdzieś tam Mhm. Twierdzeń, które stawiają Boga jako coś oczywistego, nie? Jest to potęga niezbadana i nieogarnięta umysłem w moim odczuciu. Yy, Halina, yy, dzień dobry, pięknego dnia. Jest Halina, brakowało Cię tego Krakowa. Od samego początku Cię wy-, wyszukiwałam i się nie mogłam doczekać. Dobrze, że jesteś. Bogusia, cudownego dnia. Michał, cudownego. Martinka uściskuję, Izabelka Gór uściskuję, a także wszystkich, którzy odsłuchują później. Ściskam, pozdrawiam i do usłyszenia jutro w tym samym miejscu.